Witam ponownie. Czekajcie, sprzątnę papierochy, bo zrobiłam sobie przerwę na papieroska po horoskopach. Lecimy. <clears throat> Lecimy na daną chwilę. Coś, co, moi drodzy, będzie, nie musi, tak, bo to są tylko karty, ale coś, co może się zapisać lub karty powiedzą Wam, czego uniknąć, tak, albo na co uważać lub co w pierwszej kolejności trzeba będzie w życiu na daną chwilę, słuchajcie. To jest bezczasowe, ale z chwilą, kiedy na to wejdziecie, to co trzeba załatwić, tak? Coś, co może być czy dobre, czy złe. Zobaczymy, tak? Bierzemy trzy gromadki. Bierzemy trzy gromadki. Będę czytała do siedmiu, ale weźmiemy trzy gromadki. Raz, dwa, trzy. Nie wiem, czy widzicie je, ale mamy tak. Raz, dwa, raz, dwa. Poczekajcie, bo odwrotnie wzięłam. Trzy. Wybieracie sobie jedną z gromadek i to będzie wasza odpowiedź na coś na tą chwilę, moi drodzy. Raz, dwa, trzy. I czytamy pierwsza. Czytam do siedmiu. Czytam do siedmiu. Numer jeden. Czekajcie, bo wziąłem odwrotnie. Siedem. E, droga jedynko. Więc tak, boisz się, to tak jakbyś się bała straty, że coś stracisz, nie wiem, czy stanowisko, czy partnera, że musisz się okopywać, czy jesteś na, czy są to sprawy, bo to są różne historie, tu się zapisują, ale powiem Ci, droga jedynko, tak, że jeżeli jesteś w trakcie rozwodu, w trakcie rozstania tak naprawdę, czy jakichś wyroków, wyroków, tak, przed decyzjami, które niestety powodują to, że musisz się przed nimi ugiąć i chciałabyś powalczyć o to, lub jesteś w trakcie walki tak naprawdę, jesteś na kole fortuny i to, co sobie wywalczysz, to będzie twoje. Jeżeli jesteś w walce o związek tak naprawdę, no to wchodzisz pięknie później, pięknie. Decyzje, które będą przez ciebie podjęte, są to decyzje bardzo, bardzo, będą to szybkie decyzje, ale będą to decyzje bardzo wartościowe, które doprowadzą do tego, że nie zubożejesz, nie zubożejesz, zachowasz to, co jest ci dane, wejdziesz w królową denarów, czyli w taką bardzo, bardzo stabilną, porządną energię. Powiem tak, dla tych jedynek, które walczą o siebie, tak, być może o swój byt, być może o uczucia, o cokolwiek Państwo nie walczycie, słuchajcie, to powiem tak, decyzje, które będziecie podejmowały, jesteście na etapie, ja muszę zawalczyć o to, żeby wejść na koło fortuny, czyli wejść na ten dobry los, tak, bo ja się kłócę, bo są awantury, bo są kłótnie, ale ja chcę w życiu coś zmienić, tak, czyli tak naprawdę e, nie ma straty, nie bójcie się straty, że stracicie, W momencie, kiedy zaczniecie o coś walczyć, nie ma tutaj straty. Nawet wręcz bym powiedziała, że są jakieś nowe uczucie, nowe doznania, nowe emocje. Słuchajcie, poddacie, być może będziecie musieli być poddane, poddani tak naprawdę wyrokom boskim, ale decyzje, które były, decyzje, które były podjęte w tej walce, doprowadzą was, słuchajcie, to jest wasza ostatnia karta, siódemka, czyli jest to królowa denarów, czyli pięknie się uziemiacie, nie brakuje wam niczego i wchodzicie w totalną stabilizację, czyli to, o co walczycie w danej chwili, jak weszłyście teraz na, weszliście ogólnie Państwo, weszliście na, wybraliście jedynkę, to będą te decyzje bardzo, bardzo dla Was korzystne tak naprawdę, które doprowadzą do pełnej stabilizacji, do takiej bardzo, takie bym powiedziała, bo jest to najstarsza karta, czyli tak naprawdę do mądrości życiowej, ale jednocześnie nie brakuje Wam niczego. To jest, to jest tak naprawdę w każdej karcie, tak? To znaczy w każdej karcie na zasadzie, to jest w każdym, może tak, w, w każdym, u Państwa jest to, to tak jakbyście byli, <clears throat> osiądziecie bardzo twardo na ziemi, ale nie zabraknie żadnego pierwiastka, nie zabraknie żadnej cząsteczki. Będzie to na zasadzie, że będzie pieniążek, będzie stabilizacja materialna, będzie zadowolenie tak naprawdę i nie zabraknie, bym powiedziała, miłości, nowych emocji też Wam nie zabraknie w tym wszystkim. Także tak widzę, jedynki jest bardzo pozytywna, słuchajcie, odpowiedź dla jedynek. Co mi tu wypadło z tego koło fortuny? No to czyli wchodzicie, potwierdzenie, że wchodzicie na koło fortuny. Lecimy do numeru dwa. Co dla dwójki? Co wybrała dwójka? Poczekajcie, bo znowu wzięłam odwrotnie. O tak, odwrotnie. O. Kurde. No dobra, wchodzimy. Dwójka czeka. Czeka, otwiera się. Dwójko, przed tobą zwycięstwo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pięć, sześć, siedem. Siedem. W każdej dziedzinie życia. Dwójeczko. Jeżeli chodzi o finanse, jeżeli chodzi o finanse, to otwierasz się dwójko niesamowicie mocno, czyli jest to bardzo dobra droga. Jeżeli chodzi o zdobycie kogoś, jest to niesamowicie bardzo dobra droga. Słoneczko Wam przyświeca, słuchajcie, czyli nie jest źle. Jesteście zwycięzcami w, w centrum. W centrum tego, w centrum tego czytania mamy, mamy słońce i mamy tak naprawdę, można powiedzieć, że te trzy karty słońce, mamy szóstkę buław i asa buław, czyli tak naprawdę, słuchajcie, do dzieła to tak jakby energia, aż byście czuły, że coś powinnyście zrobić, że nie wiem, czy implikacje finansowe, słuchajcie, czy, czy implikacje, ale najbardziej mi się to pokazuje stabilizacja, parcie do przodu, stworzenie czegoś, otwarcie się, wejście na nowy tok, czyli nowe pomysły. Ja bym powiedziała, że to są nowe pomysły życiowe. Piękne, słuchajcie, piękne otwarcie. Słoneczko Wam przyświeca, karta zwycięzcy Wam przyświeca, nowe pomysły, nowa taka energia, taki power.
I tak naprawdę później takie obserwowanie, aż takie niedowierzanie u Was będzie, że o matko, to wszystko się zadziało, że to wszystko jest możliwe, że ja to wszystko mogę. Tak, dwójko, możesz, bo to są przecudne karty. No samo to, że jest słoneczko, że macie kartę zwycięzcy po prostu, czyli zdobywacie to, na czym Wam zależy i to nie ma wielkiego wysiłku, słuchajcie, czy są to pomysły, czy są to ludzie, czy, czy są to znajomości wszelakie. Wszystko, co macie w główce, co teraz, co jest, ale wszystko, co jest w sferze na razie myślenia, w sferze marzeń, w sferze projektowania, słuchajcie, będzie, ma szansę, ma szansę realizacji, a później tak jakby mm, chwilka takiego, słuchajcie, to tak jakby była to droga, to tak jakby wszystko, co się zadzieje, skoro wybrałaś to dwójko, to później to tak jakby było tak naprawdę spojrzeniem, spoj-, znaczy może nie tyle, że spojrzeniem, tylko takim wejrzeniem w siebie, co już osiągnęłam, co mam, co mi się udało i taki głód do parcia dalej i to wam dam, i to wam da taką czystą drogę na koniec, czystą, ale taką na zasadzie spokojną już, spokojną. Nie ma tu ani jednej złej karty, ani jednej złej, tylko takie jest um, takie chwilowe zatrzymanie, przyjrzenie się sobie, że co osiągnęłam, co osiągnąłem, że udało mi się i to tak naprawdę, że te marzenia nie są takie ciężkie do spełnienia, tak, bo macie no, przepiękne karty. Asa buław, królowo buław, słoneczko, szóstkę buław, asa buław, z, z szperusia mamy tutaj giermka, słuchajcie, mieczy, czyli takie obserwowanie i wyjście w czystą drogę, czyli to, po co sięgnęłyście, to, o czym sobie pomyślałyście, być może to, co chcecie osiągnąć, drogie dwójki, jest to pięknym wstępem do tego lub pięknym takim preludium do tego, żeby wyjść na czystą drogę. Czyli ale macie zielone światełko i ten, i te słoneczko wam przyświeca. No jesteście zwycięzcami tak naprawdę, bo skoro weszłyście i wybrałyście tą dwójkę, to znakiem tego, że warto sięgać po marzenia, moje drogie dwójeczki. Także tak to widzę, pozdrawiam serdecznie. Tak to widzę, piękne karty. Dwójka ma, pła, super, petarda karty. Czekajcie, czy ja je dobrze kładę, dobrze, żebym ich nie pomyliła. Lecimy trójki, lecimy gromadkę numer trzy. Ojej, ojej, trójki. O Jezu, wola Boga. Wola Boga, te trójki jakoś tak mają tak troszeczkę, no, e, boją się czegoś. Odkrycie tajemnicy. Osoby, powiem tak, I tutaj apeluję do wszystkich czarownic i czarodziejów, i druidów, i, i z wróżów, wróżek, takich domo, jak to się mówi, domokrążnych, tak. Słuchajcie, wychodź, wychodźcie, bo tutaj karty namawiają osoby ezoteryczne, osoby, które są ezoteryczne, jest, czujecie, że jesteście ezoteryczne, czy są to karty, czy wróżenie z chmur, czy z listków, czy z piasku, czy z fusów, przeróżnie, słuchajcie, ale jak czujecie, że gdzieś tam jesteście głębsze, wyjście, wyjście z tego względu, że to pozwoli Wam wejść na porządną ścieżkę, czyli na tą prawilną ścieżkę, po-, pozwoli dokonać wyborów, być może będą z tego pieniążki, ale spełnienie się w jakiś sposób Wam to da i da Wam to szansę na tworzenie się dalej, moje drogie trójki. Tak to widzę, jeżeli chodzi o osoby ezoteryczne. Natomiast jest też druga historia, która mówi o tym, słuchajcie, wychodźcie do świata, wychodźcie z tych podziemi, wychodźcie do świata, przychodźcie tu do nas na YouTube, pokazujcie się, nie bójcie się porażki. Ja myślę, że ludzie są, z, z, ludzie, czy to ludzie słuchający, no, są na tyle tolerancyjni, że zawsze każdy na początku, ja też na początku, pierwszy mój horoskop, zobaczcie, jak nastraszyłam ludzi, a szczególnie swoich znajomych, do których puściłam, to nie chcieli, nie chcieli mnie, słuchajcie, przerazili się i później nie chcieli oglądać w ogóle moich horoskopów, bo przecież tam mojej natworzyłam niesamowicie mocno, bo uważałam, że trzeba wywalić prosto z mostu to, co widać. I później, kurde, tak jak tutaj moja znajoma, to trzymała syna w zamknięciu <laughs> przez tydzień czasu, żeby mu się nic nie stało. No jemu się nic nie stało, ale zginął im kot wtedy, także no co zrobić, no takie życie. Ale słuchajcie, moi drodzy, jest też coś takiego, że jest odkrycie tajemnicy. Jest odkrycie tajemnicy, która z czegoś was wyzwoli, dosłownie wyzwoli was z czegoś, od kogoś, od czegoś złego, od toksyków, od złych znajomości, bo mamy tak kapłankę, mamy dziewiątkę mieczy do góry nogami, mamy diabła do góry nogami, piątkę kielichów do góry nogami i później pójście, czyli to jest ta dwójeczka denarów, takie bardzo długie dochodzenie do pewnego, do pewnych, ciężka to droga, ciężka to jest droga, ale być może jest to coś, co było, tak, bo wy to depczecie, bo to jest wasza przeszłość, tu można pokazać, że to jest wasza przeszłość i tu jest sięganie po swoje marzenia, czyli tak naprawdę trójeczki może się okazać, że odrzucą pewne konwenanse, odrzucą pewne ograniczenia, z, z, wywalą coś ze swojego życia, wejdą na, wejdą na coś fajnego, coś fajnego, co pozwoli im w świecie materii być może zaistnieć, a być może pomoże spełnić marzenia, bardzo głęboko ukryte marzenia, bo ten diabeł i ta dziewiątka mieczy mówi o tym, że, że tak jakby Te marzenia były pogrzebane, a tutaj wychodzicie z tymi marzeniami do świata i te marzenia dają wam spełnienie, czyli coś, stworzenie czegoś, czegoś fajnego, bo ta trójeczka buław mówi o tym, że coś stworzyłem i nic się złego nie zadziało, coś fajnego, czyli tak naprawdę, tak naprawdę nic się złego dla mnie nie zadziało i jest stworzenie, czyli budzicie się, pięknie się budzicie, drogie trójki, do życia, do życia, ale przede wszystkim to, co jest, to, co czujecie, że powinnyście odrzucić, to, co, to tak jakby lub odkrycie jakiejś tajemnicy, odkrycie, nie wiem, być może jakiegoś uniwersum waszego życia, tak, no to już Państwo podłóżcie to pod siebie, ale wydaje mi się, że jest to coś bardzo, bardzo zatwardziałego, bardzo, bardzo starego, coś, co dało nielicho bólu, nielicho tak jakby poświęcenia, waszego poświęcenia życiowego. Odchodzi. Odchodzi i pokazuje się, bo jest na to szansa, że będą to wolne decyzje, ale stworzenie się przynajmniej na planie, ja bym powiedziała, że jest to plan, słuchajcie, zawodowy, bardzo ładnie, może jest to długie, tak, długo dojrzewający plan, bo jest to wieloletni, bym wręcz powiedziała, plan, ale jest to plan, który daje spełnić, wyciąga te marzenia, że jest realizacja, że jest możliwość spełnienia tych marzeń i tak jakbyście sięgnęły pięknie po ten pierwszy dzwoneczek, słuchajcie, po ten pierwszy kielich byście sięgnęły, żeby osiągnąć te marzenia i myślę, że Wam się, moje drogie trójeczki, to uda, tym bardziej, że macie opiekę sił nadprzyrodzonych, o tak bym powiedziała, tutaj nie sił wyższych, ale no, no nadprzyrodzonych to można, bo to są siły wyższe, tak, ale ogólnie jest to tak, jakby to było coś magicznego, coś, co, coś, co by spowodowało, że wychodzicie z czegoś, zostawiacie coś, odchodzicie od czegoś, nie boicie się przede wszystkim żadnej straty, pozbywacie się tego, moi drodzy, bez bólu i sięgacie, i sięgacie e, pomalutku. Jest to taki bardzo fajny wzrost, ale sięgacie po swoje marzenia i tworzycie coś, coś, coś bardzo fajnego samodzielnie, coś, co wydaje mi się, że będzie miało olbrzymią rację bytu, a przede wszystkim da Wam, mm, ach, jakby to nazwać, bo brakuje mi tu karty, ale da takie uwolnienie od wszystkiego, od wszystkiego, od wszystkich, od czegoś, co, od czegoś, co bardzo długo Was tak naprawdę bolało lub zniewalało. O tak bym powiedziała, moje drogie trójeczki. Tak to widzę, moi kochani. Pozdrawiam serdecznie. Nie umiem zakańczać, nie umiem zakańczać, ale pozdrawiam serdecznie. I coś tam za chwilkę jeszcze stworzę. Buziaczki, hejka.